Witamy w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy film z jazdy testowej autem po montażu instalacji gazowej. Jest to Kia Sportage z silnikiem 2.0, 166 koni mechanicznych. Silnik, że tak powiem, technologii GDI, czyli bezpośredni wtrysk paliwa. W tym przypadku jest to auto wyprodukowane w 2014 roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację BRC SDI 2.0. Jest to włoski system przeznaczony właśnie w tym przypadku z dedykacją do silnika G4NC, czyli właśnie Kia Hyundai 2.0 GDI o mocy 166 koni mechanicznych. W tym momencie mamy już zamontowaną instalację gazową, instalacja wstępnie wyregulowana. Teraz, jak to każdym autem po montażu, wyruszamy w jazdę kontrolną, czy wszystko jest w porządku, podglądamy parametry pracy, aby klient cieszył się bezawaryjną i bezobsługową jazdą. Jeżeli chodzi o spalanie takiego auta, jest to około 11 litrów benzyny, gazu spali około 12 litrów. Do tego musimy doliczyć do 2 litrów dotrysku benzyny, który stosujemy celem schłodzenia wtryskiwaczy benzynowych znajdujących się bezpośrednio w komorze spalania. No i takie wartości pozwolą na zaoszczędzenie około 260 zł na każdym przejechanym 1000 km. Jeżeli chodzi o zbiornik, w tym aucie mamy zamontowany zbiornik o pojemności 55 litrów. Powinien wystarczyć na około 370, nawet 400 km od tankowania do tankowania. Oczywiście tutaj uwzględniamy cykl mieszany w warunkach jazdy pozamiejskiej, spokojnej, z tempomatem na pewno te wartości ulegną zmianie na plus. Jeżeli chodzi o koszt zamontowania instalacji gazowej do auta czterocylindrowego w technologii bezpośredniego wtrysku, przy instalacji BRC jest to 4600 zł. W przypadku oszczędności związanych z jazdą na gazie tym autem zwrot kosztów montażu nastąpi już po 17 tysiącach kilometrów. Także dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług oraz oczywiście, jak to często bywa, na koniec postaramy się pokazać film z przyspieszenia tym autem, jak wygląda przyspieszenie, że następuje ono bez żadnych dziwnych rzeczy, typu jakieś szarpanie, zdławienia.